Cytuję, yy, minister sportu były Adam Korol, pański kolega z Platformy Obywatelskiej, mówi tak: PiS kompletnie się odcina od programu, programu budowy Orlików. A minister zdrowia mówi wręcz, że to jest sól w oku. Te Orliki to jest sól w oku waszego rządu.
Nie, no absolutnie to jest kompletna nieprawda. Nie wiem, skąd się to w ogóle wzięło. Zresztą no, ostatnio z Adamem rozmawiałem na ten temat i e, trochę dziwnie się tłumaczył tym, tym, tym sformułowaniem. W tym roku wpłynęły trzy wnioski do resortu o modernizację Orlików. Wszystkie trzy zostały pozytywnie rozpatrzone, e, więc to jest jakiś kompletny absurd. No, ja bym proponował, żeby ten sport także zostawić trochę obok polityki, nie włączać do takiego młotkowania politycznego, tym bardziej, że możemy spierać się merytorycznie, możemy na przykład spierać się, dlaczego wspierać te dyscypliny medalodajne. Ktoś może powiedzieć, że to jest zły pomysł, tak?
<laughs> Dyscyplina medalodajna, co za zwrot.
Czy dyskutujmy o zasadności ustawy antydopingowej, ale nie, nie opierajmy tej dyskusji o sporcie o kłamstwo, no bo to jest kłamstwo, że my jakby chcemy, wie pan, zakładać kłódki na orliki z logotypem Prawa i Sprawiedliwości. No to, to jest, to jest nie, absolutnie nieprawda i wymyślone przez, przez przedstawicieli Platformy Obywatelskiej kompletna bzdura.
Znaczy, zdaje się, że tam w tle jest taki zarzut, że nie dajecie pieniędzy na ich remonty. One mają już dobrych parę lat, trzeba je ciągle remontować.
No to jak właśnie, no właśnie przed chwilą powiedziałem, że wpłynęły w zeszłym roku trzy wnioski, wszystkie trzy pozytywnie rozpatrzone. Mamy program modernizacji w ramach dofinansowania infrastruktury i szereg samorządów z tego programu korzysta, więc jak są podupadające obiekty sportowe, one mają możliwość uzyskania dotacji, więc nie wiem, skąd w ogóle ta dyskusja.
Mhm. Pla- Platforma atakuje też was, a właściwie pana, że nie dba pan o to, iż szkoły mistrzostwa sportowego stracą sześćdziesiąt milionów złotych na reformie edukacji.
To też nieprawda. To jest tak, że szkoły mistrzostwa sportowego będą dobrze funkcjonować. Jest możliwość powołania zespołów, zespołów szkół, więc tutaj jakby Ministerstwo Edukacji Narodowej też nie chce jakby tych, tych szkół pozbawiać funkcjonowania, wręcz przeciwnie, więc to też jest kolejny taki wyssany z palca zarzut.
Mhm. Tak samo jak wyssane z palca, i to z palca ministra Arłukowicza jest zapewne sformułowanie, że minister sportu jest, a jakby go nie było. No i że nie wspiera pan zarówno szkół, jak i właśnie orlików.
Czy ja bym proponował, żeby minister Arłukowicz raczej skupił się na, że tak powiem, swoich zadaniach i pracy poselskiej, a nie, a nie zajmował się sportem czy turystyką, bo się na tym kompletnie, kompletnie nie zna. No i sam ten argument jakby świadczy, no nie wiem, czy do czego mam się tu ustosunkowywać, że minister jest, jakby go nie ma, no
Czy pan... Dobrze, w takim razie niech się pan łaskawie, jeśli można, ustosunkuje do tego, co sam pan powiedział, że Warszawa nie jest w stanie wykorzystać właściwie na inwestycje blisko siedemdziesięciu milionów. To sytuacja kuriozalna, jest to ogromna...
siedmiuset.
siedemset, przepraszam, rzeczywiście. Jedno zero mnie uciekło. Ogromna kwota do wykorzystania. Władze miasta domagają się dofinansowania toru lodowego na Stegnach. To wszystko prawda, tylko te siedemset milionów to nie są pieniądze na inwestycje sportowe, ale to są pieniądze na przykład na metro, na przykład na mosty.
Tak, na szereg inwestycji. Tak, natomiast dwa przecinek sześć Nie, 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 nie.
Rozumiem, mamy zostawić metro, wybudować sobie parę stadionów.
dwa przecinek sześć miliarda złotych, tyle gdzieś mniej więcej w zeszłym roku miała Warszawa na, na szereg, powiedzmy sobie, inwestycji, więc te kilkadziesiąt milionów na dofinansowanie stegien czy na, czy, czy na budowę stadionu lekkoatletycznego to naprawdę nie jest, nie jest dużo, biorąc pod uwagę, że nic w stolicy się nie dzieje pod względem infrastrukturalnym, sportowym na, na szeroką skalę. Jesteśmy jedyną, jedną z, obok chyba Tirany, stolicy Albanii, stolicą, która nie ma porządnego stadionu lekkoatletycznego.
To prawda, to znaczy są ruiny stadionu na e, stadionu Skry, tak, na Polach Mokotowskich.
Tak, Skry. I od wielu lat ten problem jest, więc tak naprawdę Warszawa jest bardzo zamożnym miastem, jeśli chodzi o inwestycje. Kraków poradził sobie z wybudowaniem areny, Tauron Areny, ponad trzysta milionów złotych własnymi środkami, nie korzystając z dofinansowania w tym względzie ministerialnego.
Mhm.
Warszawa spokojnie byłaby w stanie poradzić sobie i z inwestycją w tor lodowy, i z inwestycją w stadion lekkoatletyczny. I trochę wyciąga jakby ręce z prośbą o dofinansowanie, a my
Każdy sportowiec, który wraca ze złotym medalem na Okęciu, mówi o tym, że władze Warszawy nie chcą wybudować stadionu Skry. No, pan rozmawiał o tym z władzami stolicy, z prezydent Gronkiewicz-Waltz. Ja rozumiem, że ona jest z innej partii, ale,
nigdy osobiście nie rozmawiałem z panią prezydent Warszawy, nigdy też nie chciała w tym temacie rozmawiać. Zawsze gdzieś tam wysyłała zastępców w tym względzie, także widocznie rangą nie odpowiadam pani prezydent.
no, ale może dlatego, że może dlatego, że pan, że pan bar... może dlatego, że to pan mówi, że to najbardziej antysportowe władze w historii stolicy.
No bo to jest prawda.
No dobrze, panie, yy, panie ministrze, jeżeli to są władze antysportowe, to zostawmy na moment sport. Porozmawiamy o polityce, bo czytam, że pan się nią już, choć nie jest posłem, interesuje.
No, siłą rzeczy przecież jako też minister można powiedzieć, że też jestem politykiem.
A śledzi pan, śledzi pan to, co się dzieje w Sejmie?
Śledzę.
No i jak pan na to spogląda? To znaczy, pan oczekuje czego? Oprócz tego, że końca konfliktu to wszyscy.
Znaczy ja spoglądam to z lekkim, na to z lekkim zażenowaniem, skoro z sali plenarnej Sejmu robi się tak naprawdę cyrk, tak? Posłowie sobie robią zdjęcia, urządzają sobie popisy wokalne, tak? I no to, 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 to nie jest kompletnie, kompletnie poważne.
A to akurat, to akurat była minister sportu.
No tak, tak, tak.
A pan umie śpiewać?
No kiedyś miałem pewien epizod, ale to raczej w wersji, wersji rodzinnej.
Nie, na antenie nie?
Nie, nie, tutaj jednak nie zaryzykuję.
Mhm. Znaczy co, ale panu nie odpowiada co? To, że protestują, czy to jak protestują?
Znaczy i to, i to. No to, że protestują, nie ma absolutnie podstaw ku temu. I to, w jaki sposób protestują, no ten, ten, ten sam protest jest absurdalny. Sami sobie wystawiają świadectwo.
A nie ma pan wrażenia, że jednak trochę tutaj zawinił temu wszystkiemu marszałek Kuchciński, który nerwowo zareagował na e, występ posła Szczerby, z, którą, z którym od dawna ma na pieńku?
No ale oczywiście nie było podstaw do takiej reakcji ze strony posłów opozycji. Ja odnoszę wrażenie, że oni jakby szukali tylko i wyłącznie pretekstu do tego, żeby rozpocząć tą przysłowiową okupację, okupację Sejmu, więc tutaj jakby reakcja marszałka jakby na to też nie, nie wpłynęła, no bo później sam przebieg tego protestu pokazuje, że, że właściwie już nie ma podstaw ku temu, żeby protestować, a oni dalej to ciągną. Ja mam nadzieję, że oczywiście się wycofają z tego, no bo, no bo to jakby też osłabia rangę parlamentu.
Dzisiaj rano przeczytałem takiego profesora historyka Jimmy'ego McFaula, który powiedział, że nasi, mówią o amerykańskich, politycy są dużo bardziej podzieleni niż ludzie. E, czy w Polsce jest to tak samo, a czy wręcz odwrotnie? Ludzie są bardziej spolaryzowani, a politycy się jako tako dogadują.
No oczywiście jest, jest podział i ten podział od wielu lat jakby też, też funkcjonuje. No i niestety te, te ostatnie wydarzenia jakby ten, ten, ten podział wzmacniają. Nie ma woli dialogu, choćby ze strony posłów opozycji. Oni ciągle nie mogą się pogodzić z tym, że jakby utracili, utracili też władzę. To jest werdykt demokratyczny. Wyborcy wybrali Prawo i Sprawiedliwość, a ciągle jakby opozycja z tym, z tym faktem, z tą wolą narodu się nie potrafi pogodzić.
Pan jest nie tylko ministrem sportu, ale i byłym sportowcem. Ja rozumiem, że teraz smok nie zachęca, ale przebiegłby pan się na przykład, nie wiem, tak wspólnie dla sportu, dla rozrywki z jakimś posłem opozycji?
A ja nie widzę przeciwwskazań tutaj jakichkolwiek i jakby sport jest taką dziedziną życia, która, która łączy i ma zadania tworzenia pewnej wspólnoty narodowej, tą wspólnotę tworzy i tutaj zresztą takie też zadanie otrzymałem od pani premier, żeby te dwie dziedziny życia, sport i turystyka, były takim katalizatorem dobrych emocji, więc jak najbardziej tutaj nie widzę przeszkód, żebym mógł się przebiec, choćby w celach charytatywnych z kimkolwiek.
W takim razie zachęcamy posłów opozycji do tego, do tego wyzwania. Może ktoś panu rzuci wyzwanie, nie wiem, kto szybciej, kto dalej, kto dłużej.
Ja już ten, ten etap wyczynowy mam za sobą, teraz już pozostaję na bieganie charytatywne.
Nie, ale wśród posłów chyba, wśród posłów byłby, byłby pan chyba bezkonkurencyjny.
Nie, no jest kilku, jeśli chodzi o posłów opozycji, jest kilku e, też biegaczy, więc zresztą generalnie dużo, dużo posłów paradoksalnie biega i to cieszy, bo to też ten wzrost ilości biegaczy jest, jest jakby pozytywny. Marszałek Karczewski biega regularnie, także zachęcam.
Proszę mnie nie zawstydzać. W takim razie może już... Nie, nie, to może już lepiej zakończmy tę <laughs> rozmowę, naprawdę. Nie będziemy. Po pierwsze, żadnych sportów mają Winston Churchill i naprawdę cytujmy również tego męża.
Ale pana dzieci uprawiają sport, panie redaktorze.
To wy, wyciąga pan nieoficjalne informacje.
To dobrze o panu świadczy. Bardzo dobrze o panu świadczy.
To mój syn rzeczywiście się splamił na uprawianie sportu. Pozdrawiamy wszystkich, którzy sport uprawiają i tych, którzy dopiero mają zamiar. Zachęcam, choć może sam nie jestem najlepszym przykładem. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Kłaniam się nisko, do widzenia.